Czy jak zostałeś skierowany do Wojewódzkiego Ośrodka Medycyny Pracy na badania kierowców, ale nie za jazdę po alkoholu, to czy możesz otrzymać kod sześćdziesiąt osiem, pomimo tego, że alkoholu w ogóle nie pijesz, a zostałeś skierowany tam za jakieś problemy z błędnikiem? I nie wiedziałem do tej pory, aż przyjechał do mnie kierowca z Rzeszowa, który dzięki moim poradom odzyskał prawko. Dostał niestety to prawko terminowe z kodem sześćdziesiąt osiem, czyli zero jakiegokolwiek alkoholu, nawet do dopuszczalnych zero przecinek dwa promila, a mianowicie tylko za to, że został mu jakiś tam znaleziony, podwyższony jeden wskaźnik wątrobowy, także profilaktycznie oprócz terminowego prawka na rok dostał ten kod sześćdziesiąt osiem. Szczęśliwie prawko odzyskał i przyjechał do mnie na jakieś takie sensowne przedłużenie. Mieliśmy miłą pogawędkę, ponieważ no, niezbyt często zdarza się to, że kierowcy, być może takiemu jak ty, chce się przyjechać aż z Podkarpacia do Wrocławia. Także miło mi było i mimo wszystko traktuj badania w WOMP-ie, w Wojewódzkim Ośrodku Medycyny Pracy, badania kierowców bardzo poważnie. Jak przeszedłeś bez żadnych porad, no to tylko się pozostaje cieszyć.